Tańczy latino i wiesz, że będzie miło. Ona szybko się wkręca, trafiam prosto do serca.
Lewa, prawa, das ist deutsche Autobahn. Młoda, stara, a młoda też się stara. Viel Spaß, Baby, komm zu mir, mein Mama. Siadaj na kolana, ich bin deine Papa. Co zrobić z tobą mam, jak będę sam na sam? Jesteś niegrzeczna, ja nie chcę dzisiaj żadnych dram. Co zrobić z tobą mam, jak będę sam na sam? Kasuj to zdjęcie, a nie wrzucasz na Instagram.
Małpka Kacper znak podkreślenia gospodarz. Sed. Siemano. Małpka Marcel Pernak. Welcome to my channel. Małpka Kacper znak podkreślenia gospodarz. Sed. W W. Małpka Marcel Pernak. Sed. Można zagrać. Małpka Marcel Pernak. Sed. To można. Małpka Kacper znak podkreślenia gospodarz. Sed. H T T P S dwukropek ukośnik ukośnik tyfli kropka pl ukośnik małpka Kacper znak podkreślenia gospodarz.
Całując usta nieba czułem smak, tuląc w ramionach dostałem jakiś znak. Patrząc w jej oczy niczym gwiazdki dwie, chciałem zrobić wszystko, by nie stracić jej. Przyrzekłem miłość do końca swoich dni, że będę
Małpka Kacper znak podkreślenia gospodarz. Sed. H T T P S dwukropek ukośnik ukośnik discord kropka gg ukośnik dwa u pięć b w j sześć c.
Dobra, dobra, siema, siema, siema. Ci, co chcą zagrać, to niech... Dobra.
Małpka Kacper znak podkreślenia gospodarz.
Dobra, bo mnie nie było słychać.
Sed.
E, ci, co chcą zagrać, to zapraszam na Discorda.
H T T P S dwukropek ukośnik ukośnik discord kropka gg ukośnik dwa u pięć b w j sześć c.
E, Marcel Pernak.
Małpka Kacper znak podkreślenia gospodarz.
Ile masz lat, żeby zagrać ze mną?
Sed. H T T P S dwukropek ukośnik ukośnik discord kropka gg ukośnik dwa u pięć b w j sześć c.
Ile masz lat, Marcel? Tu, tu, tu.
J P Miśka, siema. Siema, siema, witam, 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 elo.
Black Week w Lidlu? To się opłaca. Już dziś z kuponem Lidl Plus. Pistacje kalifornijskie, ale...
Nikt nie dowie się, czego bardzo chcę, o czym marzę gdzieś na serca dnie. Chyba tylko ty możesz w oczach mych znaleźć tę ukrytą prawdę. Gwiazda którze śni.
Dzisiaj jest gala Prime M M A, gwiazdająca gwiazdka. Taka gala to pap-, papierom o dupę rozczos. Ta gwiazdka. Czekaj, gdzie to się tu robiło? Tutaj, tu. Siemano, siemano wszystkim, siema, siema. Ile, ile tu ja tu... Aha. Ile tu mam? siedemnaście procent oleju napędowego. To jest ropa, ropka, ropka.
Masz taką słodką buzię, buzię. Lecz najpierw daj mi
Siemano, siemano wszystkim, siema.
Wróćmy z imprezy razem, z tobą chcę się zestarzeć, twoje imię na dziarze.
Mała.
Fazę na miłość, nawet jej się nie śniło. Będziesz baby do rana zakochana. Fazę na miłość, serce mocniej zabiło. Wiem, że więcej byś chciała.
Moja mama.
Mama fazę na miłość, nawet jej się nie śniło. Będziesz baby do rana zakochana.
Muzyka coraz głośniej, temperatura rośnie. Zabiło serce, serce zabiło mocniej. Chodzi tu no i góra, ma lakier na pazurach. Chyba to mi pasuje, pasuje tak jak ulał. Zaśpiewam ci co zechcesz, chodź na imprezkę. Poleję drina, posypię e, e. Ona tu przyszła mini, od mini ma bikini i kilka tatuaży, chcę pochwalić się dziś nimi. Ej baby gimme gimme, ej baby gimme gimme. Co dzisiaj się wydarzy, tego już nie powtórzymy. Ona tu przyszła w mini, od mini ma bikini i kilka tatuaży, chcę pochwalić się dziś nimi. Ej baby gimme gimme, ej baby gimme gimme. Co dzisiaj się wydarzy, tego już nie powtórzymy. Ona tu przyszła w mini, od mini ma bikini i kilka tatuaży, chcę pochwalić się dziś nimi. Ej baby gimme, ej baby gimme. Co dzisiaj się wydarzy, tego już nie powtórzymy.
Ta, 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 ta. Ale mi się chce dzisiaj pić.
Będę szeptać. Jeden trzeci rok stałem z boku. Widziałem tylko własny pokój. Nawet jeśli chcesz, to nie zejdę, stoimy znów na scenie, prosicie nas o więcej. Kiedyś pytali o pierwsze zdjęcie, teraz ustawiają się w kolejce. I nie wiem, jak ci odpowiedzieć, powiedz, jak wygląda twoje szczęście. Ile osób na koncercie? Wszystkie moje dzieci pierwsze miejsce. Na poli do ciebie oddaję moje serce.
Dobrze, ciociu. No. Ciociu, chciałabym pożyczyć. Halo? Halo? Skarbie, słabo cię słyszę. Życzyć ci wszystkiego najlepszego. Dziękuję, kochanie.
Pożycz bliskim tego, co najlepsze, a pieniądze pożycz w P K O Banku Polskim. Pierwsza pożyczka? Weź ją przez aplikację I K O samodzielnie lub z pomocą pracownika oddziału. R R S O jedenaście przecinek pięćdziesiąt siedem procent. Udzielenie pożyczki jest uzależnione od posiadania zdolności kredytowej. Więcej na p k o b p kropka p l. P K O. Twój bank polski.
Elo. Gdzie on jest?
Hit the dance floor. Hit the dance floor. Is what, but they don't know what is what. They know what is what, but they don't know what is what. They know what is what, but they don't know what is what. They know what is what, but they don't know what is what. They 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 know what. They know what. They know what. They know what. They know. They just strut. They just strut. They know what is what. They just strut. They know what is what. They just strut. They know what is what.
But I got something good. I treat you good in every way, yeah. You never feel alone. Touch is a rush, it all.
Передача друга, друга обіця зовсім не етична. На ефірі грає twoja muzyka monotematyczna. Скаже кожен раз, коли мене нема, покаже, де прийти, де зелена пора. Подарує тобі без паніки. Добрий день, добрий день тобі. Добрий день, добрий день, тут твоє радіо Hello, hello. Добрий день, добрий день, тут твоє радіо Hello, hello. Добрий день, добрий день, тут твоє радіо Hello, hello. Добрий день, добрий день, тут твоє радіо Hello, hello.
M V P. Gramy jak Miami Heat. Wchodzi szef do budynku i nagle nie słychać ich. Ha. Też byłem na ulicach, nie widziałem nic. Pięć lat w tych samych butach widziały więcej niż ty. Jak to zrobić tak jak mały gnojek zero cztery w tym. Szacunek mam dla osiedla, mam też ludzi z zero trzy. Widziałem za wiele syfu, jak mam być normalny w tym. Zmieniamy auta tak jak rękawiczki, znowu w R S trzy. Studentki są loko. Gosław to nie resort, ten bankroll jest gruby, suko, przeliczamy pesos. Za granicy jak UNESCO, jadę z Loren, nie Jeff Bezos. Ugroperypska krew, niemieckie koneksje na zewnątrz. Dziwko, robię to bez promo, razem z bratem no homo. Uderzałem w dzwon sporo, hajs na plecach Quasimodo. Dziwko, robię to bez promo, rzucam nową Tony Romo. Mam za dużo w systemie, ale zawsze wszystko z głową. Nowy
Za mało, za dużo, za wolno, za szybko, za ładnie, za brzydko. Nawijam dzisiaj dziwko. Największy w tym kraju sprzedaję im siebie w najlepszym wydaniu. Jak życie mi duży, tak jak na badaniu. Tym dalej pierdoli się, nie ponimają. Pierwsze sto tysięcy na przelewie London Kupton. Waży dupa ludzi A ja krzyczę, będę dalej krzyczeć. Nie kończę jeszcze pracy, dalej czekam na napiwek. Robię nowy biznes, nigdy stąd nie zniknę. Wyzeruję konta, jak zobaczę top jedynkę. Nie widzisz mnie, ale kochasz. Nie wierzysz w przeznaczenie, no to popatrz. Ciągle czuję, że jestem ponad gwiazdami, które błyszczą jak Madonna. Nie widzisz mnie, ale kochasz. Nie wierzysz w przeznaczenie, no to popatrz.
Jestem, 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 jestem. Dobra, gdzie?